Historyczne zdjęcia, które musisz zobaczyć. Część czwarta. pięć. To Emma Lilian Todd, pierwsza kobieta, która zaprojektowała samolot. Choć nigdy sama nie zasiadła za sterami, jej konstrukcja została pomyślnie przetestowana w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Todd nie miała formalnego wykształcenia inżynierskiego, ale dzięki determinacji i pasji do mechaniki stworzyła własny model maszyny latającej, stając się pionierką kobiecej obecności w lotnictwie. cztery. To słynna drewniana chatka, w której w tysiąc osiemset dziewiątym roku urodził się Abraham Lincoln. Skromna konstrukcja w Kentucky stała się symbolem jego drogi od chaty do Białego Domu. Historii człowieka, który z ubogiego chłopca wyrósł na szesnastego prezydenta Stanów Zjednoczonych i jedną z najważniejszych postaci w historii kraju. trzy. Podczas drugiej wojny światowej Walt Disney zaprojektował dziecięcą maskę przeciwgazową z myszką Mickey, aby pomóc najmłodszym oswoić się z jej noszeniem i zminimalizować strach przed atakami gazowymi. Choć wyglądała jak zabawka, była w pełni funkcjonalna i miała chronić dzieci w razie ataku chemicznego. dwa. Tak wyglądało wnętrze Białego Domu podczas jego przebudowy pod koniec lat czterdziestych dwudziestego wieku. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim budynek był w tak złym stanie technicznym, że pozostawiono jedynie zewnętrzne mury, a całą resztę rozebrano i odbudowano od podstaw wewnątrz. jeden. Oto Herman the Cat, kot, który podczas drugiej wojny światowej otrzymał oficjalny tytuł eksperta od łapania myszy na pokładzie okrętu Straży Przybrzeżnej U S A. Z dumą nosił własną plakietkę i był pełnoprawnym członkiem załogi, dbającym o to, by jednostka była wolna od gryzoni.